Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Witajcie w ten piękny sobotni dzień. Piękny bez względu na to, jaka pogoda jest za oknami. Najważniejsze, byśmy mieli piękną pogodę i pokój w naszych sercach. Jesteśmy na kanale Walor. Ja mam na imię Rafał i witam Was w kolejnym odcinku Kropelek Nadziei. Dzisiaj sobota, dzień, który kojarzy nam się z Maryją i tak pięknie się składa, że sięgniemy dzisiaj do historii niezwykłej kobiety, błogosławionej Pauliny Jaricot. Przyznam, że dotychczas nie znałem jej za bardzo, chociaż z jej dziełami spotykałem się niejednokrotnie. Myślę, że warto wiedzieć cokolwiek na jej temat, ponieważ jej życie jest świadectwem wiary, która działa i modlitwy, która ma realną moc. I to właśnie dzięki niej różaniec stał się modlitwą jednoczącą miliony ludzi na całym świecie, także wielu z nas. Opowiemy także o cudzie w rodzinie Tran, który przypomina, że z Bogiem nic nie jest niemożliwe. Oraz zastanowimy się, jak wprowadzać modlitwę w naszą codzienność, by stała się źródłem siły i radości. Czy jesteście już gotowi na kolejną porcję ciekawych rzeczy i refleksji na ten temat? Zapraszam Was serdecznie. Błogosławiona Paulina Jaricot, kobieta o niezwykłej wierze. Paulina Jaricot to przykład osoby, która w każdym aspekcie swojego życia pozwalała Bogu działać. Urodziła się w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku we Francji, w zamożnej rodzinie, ale luksusy nigdy jej nie pociągały. Jako młoda kobieta przeżyła głębokie nawrócenie, które zmieniło jej życie. Zrezygnowała z próżnych ambicji i przyjęła powołanie, które miało doprowadzić ją do świętości. Paulina zrozumiała, że modlitwa jest nie tylko obowiązkiem, czymś, co należy spełnić, aby być w porządku wobec Pana Boga. Modlitwa stała się dla niej sposobem życia. Szczególnie rozmiłowała się w modlitwie różańcowej. Ta jej pasja do różańca zrodziła dzieło Żywego Różańca, wspólnotę, która miała jednoczyć ludzi w codziennej modlitwie. Była przekonana, że nawet najprostsza modlitwa, połączona z wiarą, może zmienić świat.
Z pewnością dzieło Żywego Różańca to wielkie dzieło, tak bardzo popularne we współczesnym Kościele. A u początków tego przedsięwzięcia stała właśnie ta prosta kobieta. Jej przykład uczy nas, że każdy z nas ma w sobie potencjał do czynienia wielkich rzeczy. Tylko czasami nie wierzymy w swoje możliwości, a nawet czasami w swoją wartość. Szatanowi na tym właśnie zależy i to najczęściej jego podszepty sprawiają, że nasze życie staje się jałowe i pozbawione odważnych dzieł. Zastanówmy się, jak my możemy być świadkami wiary w naszym codziennym życiu i jak możemy odważnie sprawiać, że ten świat będzie się stawał coraz lepszy. Cud w rodzinie Tran, świadectwo mocy modlitwy. Tak do końca to nie mam pewności, czy we właściwy sposób wymawiam to nazwisko, ale ostatecznie nie ma to zasadniczego znaczenia. Ważniejsze jest to, co kryje ten punkt, czyli, jak to zwykliśmy mówić, ta kropelka. Czy zdarzyło się wam kiedyś wątpić w skuteczność modlitwy? Historia rodziny Tran jest przypomnieniem, że z Bogiem wszystko jest możliwe. Otóż pewien lekarz z Wietnamu, niejaki Tran Van Thien, znalazł się w sytuacji, która wydawała się bez wyjścia. Jego żona była ciężko chora, a patrząc po ludzku, wszystkie możliwe środki zawiodły. W akcie desperacji rodzina zwróciła się do błogosławionej Pauliny Jaricot, prosząc o jej wstawiennictwo. Codziennie modlili się na różańcu, powierzając swoje troski Bogu. Ku zdumieniu wszystkich stan zdrowia żony zaczął się poprawiać. Lekarze nie mogli tego wyjaśnić i ostatecznie uzdrowienie to zostało uznane za cud. Ta przedstawiona w skrócie historia pokazuje, że Bóg działa w najbardziej nieoczekiwanych momentach ludzkiego życia. Modlitwa nie powinna być traktowana jako ostatnia deska ratunku, po którą się sięga w ostateczności, jak już wszystko inne zawiedzie. Jednakże często właśnie w ten sposób się dzieje. Nawet nasze polskie powiedzenie wydaje się to potwierdzać. Jak trwoga, to do Boga. Ale jak się to też mówi, lepiej późno niż wcale. Ale z pewnością wiecie, że to nie jest idealna sytuacja relacji z Bogiem.
Od razu widać, że taka relacja jest interesowna, a nie oparta na miłości. Co gorsza, czasami, gdy jakaś ludzka prośba zostanie spełniona, ponownie zapomina się o Bogu, nawet bez należytego okazania wdzięczności. Modlitwa powinna być mostem, który łączy nas z miłością Boga. Spójrzmy na swoje życie. Czy my w to wierzymy, że modlitwa może zmienić nasze życie? Ale modlitwa rozumiana nie tyle jako bezmyślne odklepywanie pacierzy, jak to się zwykło określać, ale raczej jako połączenie serc ludzkiego z Bożym. Taka miłość może być realizowana nawet bez słów. Ale nie zapominajmy, że szczególną modlitwą jest modlitwa różańcowa. Różaniec w codziennym życiu. Jak go odmawiać z radością? Różaniec może wydawać się trudny lub monotonny, ale tak naprawdę to modlitwa, która dostosowuje się do naszego życia. Nie chodzi o perfekcję, ale o serce. Czy odmawiasz cały różaniec za jednym razem? A może dzielisz go na dziesiątki w różnych momentach dnia? Są różne sposoby. Oba wspomniane powyżej są dobre. Nie zawsze udaje się wygospodarować cały ten czas potrzebny na różaniec w jednym kawałku. Albo coś przeszkodzi, różnie bywa. Ważne, by być wytrwałym. Niektórzy mówią, że różaniec to doskonały środek nasenny. Nie wiem, jak wy to odbieracie, możliwe, że coś w tym jest. Może to znak tego, że modlitwa ta uspokaja, a wtedy łatwiej zapada się w sen. Jednak gdyby tak się działo za każdym razem, to pewnie nigdy nie udałoby się nam pomodlić do końca. Dlatego też może warto nie zwlekać z tą modlitwą do momentu, gdy już jesteśmy bardzo zmęczeni. Niektórzy modlą się klęcząc, inni podczas spaceru, czy w drodze do pracy. Wtedy trudniej zasnąć, ale też pojawić się mogą różne inne przeszkody i rozproszenia. Myślę, że każdemu z was udało się wypracować swój własny sposób modlitwy. Pamiętajcie także o tym, że to modlitwa, której szczególnie boi się szatan. Dlatego też nie dziwcie się, że w momencie, gdy się decydujecie na różaniec, pojawi się wiele przeróżnych pomysłów ciekawszych niż ta modlitwa. Poddać się nim to jakby przegrać. Zaśnięcie właściwie można także by traktować w tej kategorii.
Paulina Jaricot zawsze zachęcała, by modlitwa różańcowa była żywa, pełna radości i nadziei. Można ją odmawiać podczas spaceru, w drodze do pracy, czy nawet w trakcie domowych obowiązków. Wystarczy chwila skupienia, by powierzyć Bogu swoje troski i radości i rozważać tajemnice życia Maryi i Jezusa. Spróbujmy spojrzeć na różaniec jako na rozmowę z Maryją, która prowadzi nas do Jezusa. Może to właśnie ta modlitwa stanie się dla nas miejscem odpoczynku w zabieganym dniu, czasem, by spowolnić nieco i dać sobie czas na to, by Bóg mógł do nas mówić, a my byśmy potrafili Go usłyszeć. Wspólnota Żywego Różańca. Siła jedności w modlitwie. Paulina Jaricot nie tylko wierzyła w moc różańca, ale potrafiła swoją pasję przekuć w realne działania. Kiedy zakładała Żywy Różaniec, inspirowała się codziennymi spotkaniami z ludźmi z różnych środowisk. Zauważyła, że wielu wiernych, zwłaszcza ubogich robotników, nie ma czasu ani sił, by odmawiać cały różaniec. Stąd narodził się pomysł podziału tej modlitwy na grupy, w których każdy odmawia jedną dziesiątkę, ale dzięki takiej wspólnocie, w której każdy modli się inną dziesiątką, codziennie odmawiana jest całość. Przy okazji dodam także, że w naszej walorkowej wspólnotce także udało się skompletować dwie róże, w których modlimy się w intencji dzieci. Jest to tak zwany różaniec rodziców. Osobom, które do niego należą, pragnę podziękować za ich zaangażowanie w to dzieło i sumienne włączenie się w tę modlitwę. Jedna z tych róż działa bardzo sumiennie, jeśli chodzi zaś o drugą, to mam pewne trudności z kontaktem z niektórymi osobami. Ostatnio podjąłem już działania w celu ustalenia, czy oby wszyscy deklarują dalej gotowość modlitwy. Apeluję również tutaj, może ktoś po prostu zmienił numer telefonu i z tego powodu nie mamy kontaktu. Jeśli tak jest, to proszę o kontakt i potwierdzenie swojej gotowości do dalszej modlitwy. W każdym razie, jeśli ktoś inny poczułby w sercu potrzebę włączenia się w takie dzieło, to bardzo proszę o kontakt, najlepiej poprzez S M S na numer telefonu osiemdziesiąt osiem sto jeden sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt siedem. Osoba taka zostanie najpierw zapisana na liście rezerwowej, a gdy z niektórymi osobami nie da mi się jednak odnowić kontaktu, przy najbliższej okazji ta nowa osoba dołączy do róży.
Teraz szczególnie apeluję do rodziców, niezależnie czy to małe dzieci, czy dorosłe. Czasy nie są łatwe i tak bardzo narażone na przeróżne niebezpieczeństwa. Może szczególnie te duchowe. Pomyślcie nad tym i odezwijcie się do mnie, jeśli macie jakieś pytania czy wątpliwości, a nade wszystko chęć włączenia się w dzieło modlitwy za dzieci. Czasami różne zajęcia powodują, że może nie zawsze jestem na czas, by mieć z wami kontakt. To też takie zastanowienie dla mnie. Jeśli chodzi o wspomnianą dzisiaj Paulinę, była ona mistrzynią budowania relacji. Często osobiście odwiedzała członków wspólnot, motywując ich do wytrwałości w modlitwie. Jeden z jej bliskich przyjaciół wspominał, że gdy w trudnych czasach ktoś z grupy rezygnował z odmawiania dziesiątki, Paulina natychmiast brała na siebie tę część, mówiąc: nie możemy zostawić tej luki w naszym duchowym murze. Ja raczej osobiście was nie odwiedzę, bo niektórzy są nawet spoza Polski, ale na szczęście mamy dzisiaj tak wielkie możliwości techniczne, więc powinno się udać. Przy okazji dowiedziałem się, że jedna z uczestniczek tej róży, tak na wszelki wypadek, odmawia codziennie cały różaniec w razie gdyby ktoś zapomniał. Ale nie chcielibyśmy z tego robić zasady, bo wtedy sens istnienia takiej róży nieco się zatraca. W każdym razie mamy pewność, że nie ma tam luk. Ulubione motto Pauliny, które często powtarzała, brzmiało: różaniec to kotwica, która trzyma nas blisko Boga w każdej burzy. Myślę, że dobrze by było, byśmy i my z różańca uczynili taką kotwicę. Paulina Jaricot, wzór wiary, która działa. Paulina była osobą, która potrafiła łączyć głęboką duchowość z codziennym życiem. Codziennie wstawała wcześnie rano, by rozpocząć dzień modlitwą. Miała zwyczaj zapisywać w notesie małe postanowienia duchowe, takie jak uśmiechaj się nawet wtedy, gdy dzień jest trudny, albo nie mów źle o innych, nawet jeśli czujesz się zraniony. Jakież to piękne i godne naśladowania. Jedna z najbardziej poruszających historii z jej życia dotyczy momentu, gdy zdecydowała się sprzedać swój majątek, by wspierać misję. Gdy jeden z przyjaciół zapytał ją, jak się z tym czuje, odpowiedziała: nie można kochać Boga i trzymać się rzeczy tego świata. Dając to, co mam, zyskuję coś, czego nie da się przeliczyć na pieniądze.
Pod koniec swojego życia Paulina znosiła cierpienie związane z chorobą i zupełnym bankructwem. Nigdy jednak nie straciła wiary. Często powtarzała, jeśli oddajemy Bogu nasze rany, On przemienia je w perły. Te słowa są świadectwem jej głębokiej ufności, że nawet w cierpieniu można odnaleźć Bożą miłość. Dzisiejsze rozważania przypomniały nam, jak wielką moc ma modlitwa i wiara, gdy wprowadzamy je w codzienne życie. Błogosławiona Paulina Jaricot pokazała, że nie potrzeba wielkich zasobów ani wyjątkowych okoliczności, by uczynić coś pięknego dla Boga i ludzi. Wystarczy otwarte serce i gotowość do działania. Czy możemy i my stać się świadkami wiary w naszym otoczeniu? Warto o tym pomyśleć. A ja już zapraszam Was na jutro. Odcinek poświęcony będzie niedzieli Chrztu Pańskiego. Przyjrzymy się znaczeniu chrztu Jezusa i ogólnie zastanowimy się, co ten sakrament oznacza w naszym życiu. Dlatego nie przegapcie. Niech wasz dzisiejszy dzień będzie piękny. Szczęść Boże! Zaproszenie do radości. Z Ewangelii według świętego Jana. Aby moją radość mieli w sobie w całej pełni. Radujmy się i składajmy dzięki, wołał święty Augustyn do ochrzczonych. Staliśmy się nie tylko chrześcijanami, ale samym Chrystusem. Cieszcie się pełni zdumienia. Staliśmy się Chrystusem.
Najważniejszym przykazaniem w chrześcijaństwie jest wzajemna miłość. Pan Jezus nakazał swoim uczniom życie tą miłością. Natomiast radość jest jej owocem. Radość nigdy nie opuści tego, kto kocha. Miłość jest jedynym źródłem radości. Dzięki niej będziemy trwać w radości przez całą wieczność. Bóg stworzył człowieka z miłości i dla miłości, a miłość zawsze niesie radość. Jeśli człowiek będzie kochał, to radość będzie jego udziałem i będzie mógł dzielić się nią z innymi.